To wrzucam na Facebooka.
A to się będzie trzydzieści osób ścigało?
No piętnaście.
A to chyba cztery wyścigi, nie? Tak mają być?
Tak.
Niby tak, zobaczymy ilu będzie chętnych, nie? Generalnie jest to najłatwiejszy sposób na zdobycie nagrody w tym całym przedsięwzięciu.
Eee, no chętnych.
Chyba tak, chyba tak.
Jednocześnie najbardziej wartościowej.
No nie powiem, znaczy no, kwestia gustu, no.
No w sensie mówię tutaj o mamonie, nie? Paczka z Falconem jest najdroższą paczką, jaką mam.
Ta piosenka jest pisana dla pieniędzy.
Najbardziej mnie rozwaliło to, że, <laughs> że jak poszedł konkurs P V E, to narzekali, że trzeba mieć drużynę. No ja pierdzielę.
E.
<laughs>
I to, że na P V E nagrody są najsłabsze. No sorry, kurwa.
Dobra, ja zaczynam stream.
No, ja już rzuciłem.
Ja już dawno.
To odpalamy.
No dobra. Rozpocznij stream. I piosenka.
Jak możecie, to dajcie ten, to dajcie, że tak powiem.
Halo, dobry wieczór. Stream jak się zaczął.
Hello.
Sie-
Hello.
Elo, elo.
No to zaczynamy nasze wyścigowanie śmieszne, świąteczne.
Hello.
Wygrywamy nagrody dzisiaj i ścigamy się na martwej rzece Foxami i będzie śmiesznie.
Wszystko będzie śmieszne oprócz nagród, bo nagrody są naprawdę za...
No nagrody nie są śmieszne, nagrody są bardzo poważne.
Normalnie.
Tak bardzo poważne jak Zuru.
Ja i poważny, ta.
Guru góra.
Masz standardową koronę na głowie?
Nie, nie mam korony na głowie, nie mam kamerki włączonej. Ha!
Eee, to się nie liczy. To ja wychodzę.
No do widzenia.
Do widzenia.
Nie chcecie mnie dzisiaj widzieć.
Ja zawsze chcę cię.
No w sumie.
Trudno się nie zgodzić, nie?
A no tak.
No.
Fryzjera był, to o to chodzi.
Nie, nie byłem u fryzjera.
Nie kłam byłeś.
Ale to już dawno.
No
No.
To fryzjer był u niego.
Nowy follow.
Ten z Wrocławia?
Dziękuję. Jej. Steven Seagal tańczy. Dobra. To co? Czekamy, aż się troszeczkę ludzie zbiorą.
No, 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 no.
Tak.
No tak, dajmy im chwileczkę.
Tak jest.
Dobra. Spichris, ty chcesz czołg czy obserwatora?
Obserwatora mi daj.
Dobra. Niech sobie jest neutralny obserwator. I Zopka, ty też na pewno obserwatorem byś chciała być.
Ja już wybrałem czołg odpowiedni do wyścigu.
Ale jak, jak można Foxie powiedzieć czołg, no. No.
Dla mnie wszystko to jest czołg, tak? <laughs> Jedzie się...
Ja tak samo mówię.
Barula ustawi się w T piętnaście i będzie strzelał.
Trolem.
Kurde, ja jak zacząłem w World of Warships grać, to dla mnie nawet czołgami pływałem, chłopie.
<laughs>
Ja siebie też muszę zrobić obserwatora.
Ja tam nie rozróżniam.
A Sugo też musi być obserwatorem, ty będziesz już w pierwszej drużynie. I jeszcze jednego obserwatora mogę zrobić.
Ja
A Pointer, tak. A gdzie ty jesteś?
i Gdzie? W garażu, a gdzie?
Ale nie jesteś w pokoju jeszcze.
No jest, ale w swoim.
I no właśnie, jestem.
No, teraz dołączył. Dobra.
E,
Lepiej w pokoju niż pod mostem, nie?
Obserwator pierwszej drużyny.
Muszą być jacyś statyści, słuchaj, którzy będą stali i po prostu strzelali rakietami, jak będą na most wjeżdżać, tak w górę, wiesz.
No to spójrz, kto jest po prawej stronie.
No mnie tam daj.
Psz, będą strzelać.
Jest Wolfik. Kto jeszcze z organizatorów?
Lepiej z ramków.
Spichu jest, czy nie ma spicha?
No ja jestem, jestem.
Spichu jest, ale Spichu jest streamuje, chce być widzem. I Izopka tak samo. I Asugo, i Pointer. Chyba że Asugo chcesz też brać czołg.
To daj mnie, słuchaj, to daj, ja będę tutaj kontrolować, nie ma problemu.
Nie.
Chcesz strzelać?
Mogę strzelać.
Kobie... Kobieta musi strzelać do mężczyzn.
Dobrze. Tylko teraz jak włączyć obserwatora?
Kobiecie strzelać nie kazano.
To streamuje Rykoszet, ja, a- e, Asugo.
Asugo, Spichris i Zopka.
Aha.
I Pointer.
Wkleiłem, słuchajcie, wkleiłem wam na Discordzie linka do wszystkich streamów, jak chcecie.
Yippee.
Chcecie?
Siema Fragles, siema Plugar, siema Marko, siema Wojak. Wszystkich pozdrawiamy. <laughs>
Tak, cześć wszystkim.
Pe- Pewnie.
O, o, o. Dobra. Jak u was z widzami? Bo u mnie jest dziesięć osób.
U mnie piętnaście.
Pięć osób.
pięć, dziesięć, piętnaście. Super.
Ty.
Zaraz się zacznie.
<laughs>
To co?
E,
Minutki i zaczynamy losowania.
spokojnie, niech się spokojnie.
No ja jestem bardzo spokojny, tylko że nic się nie dzieje.
Andrzeju, nie denerwuj się.
Zaraz denerwuj, denerwuj.
Dokładnie to się wyklepie.
Człowiek dba bardziej jako żonę, a to...
No, przyjdzie ci on tego.
<laughs> Bo akurat to dzisiaj oglądałem.
Kto kierowcą Foxa jest?
Barula!
Chorąży!
Trzeba było do mnie przy... Nikt za was nie siedzi, nie dowodzi. To jest mój ulubiony tekst.
<laughs>
A oni sami sobie dowodzą. To jest mój ulubiony tekst.
A, teraz Izopka ma czołg.
Nikt za was nie siedzi, nie dowodzi.
Zapraszamy wszystkich, tak.
Hej, Heliosku, hej.
Tak, przychodźcie.
Wchodzimy sobie, tak, wchodzimy sobie, słuchajcie, do prywatnego pokoju.
Doszły, doszły do mnie informacje, jakoby nasz weekendowy event był za, ba- za mało rozreklamowany. Że powinien być rozreklamowany z tydzień szybciej albo i dwa.
O! A może dwa miesiące wcześniej najlepiej.
Znaczy ja na Polsacie widziałem wczoraj, nie?
Znaczy wiesz, na pewno...
<laughs>
<laughs>
Hmm.
Wolf i Lame daje za reklamę.
Ja? Kurde, nie wiem co... Pol... Pas paszporty im pozbieram z powrotem, oddam, odeślę.
<laughs>
Kurwa, teraz po, powalili strasznie, słuchajcie, w Facebooku i zanim ja się ogarnę z tymi, e, co tu się dzieje, to jest, no,
Z Facebooka nie ogarniasz.
Facebooka nie ogarniasz.
no nie ogarniam, no. Nie, bo tutaj w tej chwili grupy jakoś się to wszystko po...
Barula.
To,
Gruby,
Ale...
no.
chudy i wszyscy inni też.
To jest Facebook.
Facebook. Dobra. Czekajcie, teraz próbuję znaleźć tego linka.
Na którym linku, Spichu?
Mogę też wrzucić wszystkim.
Gdzie to, to, to? Dopiero co to miałem, to. Tu. Lord Vader, o nie!
To, to, to Vadera udaje.
On nie udaje.
Duszę się!
<laughs> Się po prostu dusi dokładnie.
Myślałem, że zakuty łeb.
<laughs>
<laughs> Dobra, czekamy. Jest trzynaście osób.
A w sumie premiera była wczoraj, nie? Chyba Gwiezdnych Wojen, tak?
W czwartek.
Czy czwartek, no. No to jeszcze przez tydzień możesz sobie tak pooddychać.
No masz.
To ja może to się w Krakowie dzieje.
Co się dzieje w Krakowie? Aha, bo smog.
No bo oni tam tak oddychają.
A, dobra.
<laughs>
Jest piętnaście osób, jej!
E, a czy mówiliście o H E kach, czy na normalnej amunicji?
A to no.
Wszystko jedno.
To przecież strategia.
To jak chce.
A rakiety?
Ja tam mam podpalającą.
Wszystko jedno?
Mogą i rakiety.
Py, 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 py.
Jeśli chodzi o amunicję, tak, oczywiście, jak najbardziej. Co kto potrzebuje?
No bo tak, tylko że można tylko i wyłącznie strzelać będąc na mostach.
W mostach.
Tak. Jak ktoś będzie strzelał poza mostem i ktoś z
Tak, tak. I tam...
To wyparowuje.
naszych obserwatorów to zauważy, to automatycznie jest dyskwalifikacja i nasze trolle po prawej stronie będą zabijały.
<laughs>
A P F S D S to jest narzędzie dyskwalifikujące.
P L K na jeden strzał. I Wolf.
<laughs>
<laughs> Wolf, ale w twoim przypadku rakieta się skończy śmiercią.
Dzień dobry wszystkim.
Dla tych, dla tych, które, którzy będą uciekać, to jest, mam taki lachat tandem A T G M.
O, o, ała.
Ty tam siedzisz?
Wolf, rozumiem, ty będziesz strzelał tylko raz, tak?
Może się okazać, może się okazać zwrotniejsza od Foxa.
W każdego?
No to co, dajemy jeszcze dwie minuty i pierwszą rundę walimy, nie?
No chyba będzie trzeba.
Tak.
Jak na razie z piętnastu graczy niewyznaczonych, wszyscy w Foxach już siedzą.
W ogóle losowanie miało być u was na streamach chyba,
szesnastu.
Tylko na kapa
nie?
Zaraz będzie.
nie jedźcie.
Czekamy na ludzi jeszcze.
Dlatego mówimy, jeszcze ze dwie
A jak ktoś wygra przez
A.
minutki.
kapa?
Przez kapa.
Czy, czy z mostu można strzelać do tych za mostami?
Oczywiście.
Kurde, wszędzie może strzelać z mostu, gdzie chcesz.
Tak, tak, oczywiście, że tak. Jak stoisz na moście, możesz nawet się zatrzymać na tym moście i napierniczać do czego chcesz.
Tak, dokładnie.
Rum, pam, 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 pam. Jak Pudzian popusia.
Tylko po prostu taka zasada, że tylko na mostach. No wiadomo, jak tam z, po, strzeli się ten pocisk wyjeżdżając z mostu metr dalej, to nikt cię nie będzie za to ścigał, tak?
Przy prędkości Foxa to trzeba uważać, bo jak strzelisz rakietą będąc na moście, to możesz jeszcze sam się postrzelić, jadąc dalej.
A tam.
<laughs> Nie ma to jak wyprzedzić swoją rakietę w locie, nie? <laughs>
E, Zuru, bar...
Sprawdzałem, czy się da narysować w powietrzu serduszko rakietą, ale się nie da.
A Zuru, mam do ciebie prośbę, żebyś pokazał na streamku na Facebooku mapę A W albo z Gamestone'ów lepiej.
Ja zaraz tutaj pokażę u siebie.
No.
A ja też pokażę.
Eee, dobra, to ja muszę sobie zrobić scenę przechwytywania przeglądarki. Lele.
To a ja, a ja ci dam linka.
Ale ja mam linka.
Masz linka do tej? Od razu, żeby weszło?
Do zasad. Tak, mam linka od razu do zasad.
Takim.
A czy to tak będzie działać, jak chcę?
Najfajniejszy jest moment, jak ludzie zaczynają e, stać za mostem i myśleć, że przecież jesteśmy nietykalni, jesteśmy za mostem.
Tak, tak.
To jest, to jest najfajniejszy moment. A on mnie zabił, a byłem za mostem.
Tak.
A co to ma do rzeczy? Przecież strzelać można tylko na moście.
Nową.
Ale niektórzy, niektórzy stają na moście i to też jest fajne.
Dobra, ja już siebie już pokazuję mapkę, więc jak tam ludzie
Ja już siebie też pokazałem mapę.
A u mnie nie widać chroma, mimo że mam ustawione przechwytywanie okna.
Kapitan Poland, możesz się zatrzymać.
Bo chrom się buguje.
Możesz się zatrzymać gdzie chcesz, ale strzelać możesz tylko z mostu.
Czyli co, chrom nie zadziała?
Nie. Wiesz co sobie zrób? E, przechwytywanie browser source e, i wklej tam
Aha, i linka tylko.
Tak.
Mhm. I to jest chyba najlepsza metoda, ci powiem szczerze.
Ja tak właśnie zrobiłem i dałem na sam środek.
Osy. Dobrze.
Tędy, nie tu za, nie za tym, dookoła, tutaj.
Dodaj browser source. E,
Tam, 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 tam.
Most.
A właśnie, czemu w kierunku przeciwnym do wskazówek, do wskazówek zegara?
Nie wiemy.
Bo tak było ostatnio.
Aha.
A co za różnica? Bo te Foxy są z NASCARu. One jeżdżą tylko w lewo, skręcają.
A to mogliśmy francuski konkurs w ogóle zrobić, żeby jeździły do tyłu.
Teraz wszyscy google, co to NASCAR.
Bo nie. Do tyłu, do tyłu to by było za wolno. Chyba że...
Biorą zakręt w lewo.
Dobra, wystarczy już tej mapki.
I wszyscy wypadają.
E, ile okrążeń?
Do NASCARu.
Aż, aż wszyscy zginą.
Ile okrążeń? Wszystkie.
<laughs> To zależy. Czy wypożycza, czy kupuje.
G.
Akurat ta mapa jest dobra, bo tutaj nawet jak na moście się zrobi lekki czopek, to można objechać.
To co, piętnaście osób się ściga, tak?
To jest bardzo prawdopodobne z tym czopkiem.
A. Czopek będzie na pewno. Najfajniejszy jest, najfajniejszy moment jest ten, kiedy orientują się, że nie można złapać na prawy klawisz gościa ze swojej drużyny. To też mi się podoba.
<laughs>
Ja to bym wziął dla, dla równości dwadzieścia. dziesięć w jednym teamie, dziesięć w drugim. A nie, bo...
Ale będzie łatwiej jednym, no.
Czemu łatwiej?
No bo możesz przeciwnika złapać na prawy klawisz.
Spichu... I tak się będą strzelali, naprawdę. To już przerabialiśmy.
Muszę pokonać. Wiesz, ile osób dostaje bana, zanim dojdzie do finału?
O, <laughs> dokładnie. Przynajmniej ze trzy cztery wypadają od razu na starcie, jak zaczynają strzelać.
Na fiolet.
Wolf, czy ty jesteś pewny, że chcesz P L-ką szukać i strzelać w Foxy? <laughs> Że weź magazynek, co?
Może armatę od razu.
Poczekaj, będę seropozytywny.
Albo czekaj. Słuchaj.
Seropozytywny będę.
O, już lepiej.
Artylerię.
Ja mam Centauro sto pięćdziesiąt, to zawsze mogę tam, wiesz, haeczkiem puścić.
No.
Strzelę w środek, to cztery wyparują.
Trochę wieżą oczywiście.
Ale wiecie co?
No dobra, dwanaście po.
Iza.
To pierwsze losowanie?
Iza, a kto powiedział, że ja mam, nie mogę ich gonić?
Dobra.
No to jest inna sprawa.
Przecież oni tu za chwilę przyjadą z powrotem.
Na ilu streamach jest losowanie? Na pięciu, tak?
Tak. Czyli trzy osoby, tak?
To tak samo jak wczoraj, po trzy.
Po trzy osoby.
U mnie nie ma.
Dobra, uwaga.
No to ktoś, kto ma tam więcej, to weźmie więcej.
E, zaczynam losowanie u siebie. Piszcie cokolwiek na czacie, żeby zostać uwzględnionym.
Dobra, ja mam Boskiego.
U nas jest Ebony i Plugard.
U mnie też Ebony, więc losuję dalej. Morn Cetal, czyli Hail.
Boski, Mruwa, Ryba na Otro.
A właśnie, to dzisiaj będzie na Boskiego, tak?
Helios Hook.
Na Boskiego, tak.
U mnie jest jeszcze Cole i Marco Beka. Hail, Cole i Mark, Marco Beka u mnie.
Helios Hook, Inside Tank i dzień dobry. Czy gdzieś byli panowie już powieleni?
Dzień dobry, to Kamicio.
Dzień dobry.
Kamicio.
Jak mnie kusi, żeby teraz tam pójść na ten TeamSpeak hype'ów i słyszeć, jak się kurwią nawzajem za to, że strzelają do siebie.
<laughs>
Aż to będzie piękne, nie?
O!
Dobra, tylko teraz...
Abramisa jeszcze wrzućcie.
Co?
E,
Abramisa jeszcze wrzućcie.
Marco...
Kapitan pisze, że Marco B K to Kapitan Poland.
No właśnie, no to, to, to właśnie pyta, miałem pytać teraz. <laughs> Ebony pisze, mamy strategię, nikt nie będzie kurwił. Same doniczki polecam.
Uuu. To wszyscy będą gwiazdkowali, tak?
Wazony chyba.
Wszystkie przekleństwa.
Mamy jeszcze jakieś miejsca?
No to ja losuję.
Jeszcze trzy.
Jeszcze trzy.
I Szamael u mnie.
U mnie, u mnie już są wszyscy.
Mam, do...
Hadesa można.
Mam dolosować jeszcze?
Można wszystko pakować, co się chce.
Można olej, można wszystko.
No.
Jeżeli komuś to ma pomóc, to może sobie nawet tego Rashida włożyć.
Każdy trzech już wylosował?
No ja już jednego więcej teraz. To Końder u siebie, czy Spichu?
Paliwo rakietowe.
U mnie jest Goldeon.
Juru?
Ode mnie są y, chyba wszyscy. Boski, Mruwa, Ryba na Otro było.
Znaczy ja też trzech dałem, ale jak jest jedno miejsce, to dolosowałem jeszcze.
To jeszcze są dwa miejsca. To kto losuje?
No to czekajcie, ja jeszcze jednego dolosuję w takim razie, byście już losowali.
Ja losuję.
No to ja też jednego. Weźcie wojaka.
Abramis.
A u nas wojak.
Ja już jestem.
Goldeona wrzuciłeś ode mnie?
Abramis jest.
Wojaka Miśki.
Massive, Massive Attack, sorry, bo on jest Massive Attack w grze.
I wszyscy już teraz, tak, okej.
I wszystko.
Dobra, tam sobie dolosowałem, ale jak już są, to są. Dobra.
Jest full. O, matuchno.
Rybciunio, ścigasz się. <laughs> Rybcia zna mapę?
Tylko pamiętaj, żebyś, tylko pamiętaj, żebyś była umalowana.
No i oczywiście, kto nie został wylosowany, to nie płaczcie, bo jeszcze będą trzy, tak?
Tak, trzy wyścigi, w których nie może wziąć udział tylko ten, który wygra.
Tylko ten, kto wygra, więc macie szansę, jak najbardziej.
Zapuszczę jakiejś intensywnej muzy, co by pasowała do wyścigów.
Chóry gregoriańskie.
No, Gotujcie, zmień ten, klikajcie ready.
Chóry gregoriańskie.
Ruwa.
Właśnie, na jaki znak? Proponuję znak, to będzie wystrzelenie całej serii tam z czołgu, z Foxa, czy kto tam co ma, Wall, z Hifa wystrzeli, zacznie strzelać, to znaczy, że ruszamy, co? Co wy na to?
Może być.
<laughs> Może być.
Ja będę strzelał cały czas, to będzie linia. Jak ktoś
Dobra, wygląda na to, że wszyscy gotowi.
Stworzę linię ognia, którą jak ktoś przekroczy, to już nie ma pół H P.
Ale jestem podekscytowany.
Przeszli w toku.
Tak. Bo masz sesję w tłoku.
A słychać jak Iza sapie.
Na pewno.
Nie ta Iza.
Mhm. Mam urlop od Izy.
No to inna Iza przyjdzie, no co to.
A ci po przeciwnej to czytują.
O, Kamicio widzę zmienił batalion od wczoraj.
Jadę tutaj.
Wszystkich, wszystkich uczestników zapraszamy zgodnie z rozpiską na I sześć, tamte rejony.
Bo nie mogę latać po ekranie.
Dlaczego?
Blokuje mi się na Foxach.
Kliknij Na kogoś innego okay.
O, dobra. Dobra, Nie.
Bo jak za mapą jesteś, to nie można.
No, no właśnie był za mapą, dlatego.
E, kto jedzie na dalszy, dalszy most, to ja jadę na bliższy.
No to ja mogę dojechać dalej.
Leniu.
Okej.
Nawet na most jedzie bliższy, no nie wiesz. No spota.
No, no, mosty są najważniejsze do obserwacji, bo tam y, nie można, bo tam tylko można strzelać, tak?
Ale będzie.
Będzie. Będzie.
Będzie zabawa.
Tak, i zbierajcie się tutaj na linię startu.
Powinien tutaj być wyskok przez ten rozwalony, tą rozwaloną autostradę.
Dokładnie. No, to, to było ciekawe, nie?
Tak, tylko że tu są... Tylko kto doleci?
Taki Red Bull X-Fighters powinni dobudować tutaj.
A przepraszam, jak oni mają teraz jechać? Jadą za autostradą, czy tutaj tą ulicą od razu?
Oni jadą na
Tędy, tą ulicą,
Tą
I
tą, tą, tą.
ulicą.
sześć.
Tą ulicą.
Popatrz na mapę.
Dobra, widzę. Łe, trzeba pod autostradę.
Wszyscy mają się ustawić w jednym rządku, czy jak?
Tak jak ta droga przebiega.
Wszystko jedno.
Tutaj tam
Wszystko
Trzeba było...
stoicie.
jedno, zaraz, zaraz i tak będzie.
Wow, ładnie. To to nie będzie. E!
Wszyscy strzelają do Wolfa.
Bo oddam.
Raz, dwa.
<laughs> Bo oddam.
<laughs>
O, jak grzecznie stoją.
Dobra.
To jest najlepsze miejsce. Pięknie. Wszyscy na asfalcik tutaj. Kto nie chce z przodu stać, może stać z tyłu.
Tak, bardzo ładnie.
Tutaj prędkość ma najmniejsze znaczenie.
No wszyscy granaty oczywiście.
Ja nie mam granatów.
Trzeba było sobie kupić.
Dobra.
Ale koza ten <laughs> H I V. <laughs>
<laughs>
<laughs> Okej, wszyscy widzę gotowi.
No, Wolfik.
Wszyscy już są? Poczekaj, ty. Kurde, ale...
Rakietkami strzel, rakietkami.
No czekaj.
A właśnie, jaki jest sygnał na rozpoczęcie? Chyba rakieta, nie?
Rozumiem, rozumiem, że wszyscy, rozumiem...
Jak, jak Wolf wystrzeli, to wszyscy start, tak?
Tak, rozumiem, że wszyscy gotowe, Foxy ready, wiemy o co chodzi, jedziemy wzdłuż autostrady, robimy pętlę, przypominam, że strzelamy tylko, tylko na ulicach, już się przepychają.
Jakie emocje, jakie emocje, już tam wszyscy, już, już tam próbują.
Ja odliczę, żeby też nie było, ale nie, bo na streamie będzie później.
Już. No właśnie.
Dobra, obserwujemy H I P a.
To możesz na czacie. Poszli.
Ruszyli, proszę państwa, pędzą. Kto tutaj pierwszy i Szamael z G T X-ów prowadzi?
Poszli.
Następnie za nim Ebony razem z Kolem, Inside'em i Boskim. Będzie na Boskiego?
Część pojechała
Boski.
Oju.
górą, część dołem.
Oho, ho,
O,
O,
Są pierwsze zderzenia.
ho!
o, o.
to jest ten plan.
Już zamieszki, proszę
<laughs>
Ebony pierwszy!
państwa, Ebony prowadzi, tak, dowódca hype'ów na czele.
Puścić Polaków ustawką, już się tłuką.
<laughs>
Strzał był.
Już, już, już.
Zaraz będzie pierwszy, zaraz będzie pierwszy most.
Co to się dzieje?
Proszę nie strzelać.
Pędzimy, pędzimy na most, proszę państwa, i...
Ryba z Inside Tankiem. A, ha, ho!
I, i, i.
Zawróciło ją. Pierwszy przejazd, pierwszy przyjechali.
Pierwsze dwa pojazdy spokojnie.
Uwaga, następ... dojeżdża peleton.
I pyk, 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 pyk.
Co tu się dzieje?
<laughs> Inside Tank ma chyba jakiś plan, strzela do innych.
Inside się zatrzymał. O matko, rakietki pędzą.
O, ho, ho.
Co się dzieje?
<laughs> Helios dołem poleciał.
Ebony prowadzi.
Helios, proszę, jaką minął taktykę. Lecimy dalej.
<laughs> No, ostrzelali się troszeczkę, ale jeszcze chyba nikt nie zginął. Tak, ale część pojazdów to już ledwo co zipie.
Hej, nie trafił.
Ebony twardo, twardo.
Tak, ciągnie.
Za nim Hail, Boski i Szamael. Nie, Kamicio, przepraszam.
Kamicio.
Kto tutaj będzie następny?
Ryba,
Ryba, dawaj, dawaj, dawaj.
Następny Plugard.
Uch, jej, pierwszy
O, nie, pierwszy
Pierwszy rybka leży.
Ryba. Już
Kto tutaj?
Rybka lubi pływać.
Wojtek i Szamael, Abramis, Kapitan Poland.
A tutaj już widzę. Inside Tank czeka na resztę.
Mruwa.
Inside Tank.
Czy Mruwa dojedzie?
Poszła rakietka. Pudło.
Ja
Akurat mi się ryba na
A,
Jakieś nie, nieformalne drużyny powstały, widzę. Aha.
Abramis, jak mogłeś?
Jakaś grubsza opcja jest, widzę. Helios i Massive.
Aha.
Hail, Inside.
No.
Kasują, <laughs> proszę bardzo. Co za, co za emocje, rakiety lecą, karabiny strzelają.
Tak.
To jest tylko... Ja coś czuję gorzej, jak ktoś przez przypadek trafi nie tego, co trzeba.
<laughs>
<clears throat>
Z drugiego mostu mogą walić.
Ja tu widzę...
Tak, to jest też dobra
Co to?
Tak, tak.
taktyka. Stać na jednym i strzelać w drugim.
Abramis przyjechał?
A, a.
<laughs> O, zderzyli się we dwóch? A, Abramis dostaje.
Ale już jest bezpieczny.
Dobrze, patrzymy, co tu się dzieje na drugim moście.
Na drugim moście rządzą hype'y i tylko czekają. <laughs>
Oj, oj, oj.
Którym dostałem? Fuksiarz.
I co teraz, jak zostały same hype'y? Kto zginie pierwszy?
Inside na też siedzi na tutaj na moście i pilnuje.
Golden nie trafił w most.
<laughs>
Kolega Plugard się, widzę, burzy.
Kolega Plugard pluje na nas.
No nie no, Cole to co zrobił jest niesamowite, naprawdę. Wjechał siedemdziesiąt H P Foxem i wystrzelał całego Massive'a.
Ohoho!
Czyli...
Odgryza się za wczoraj.
Tak, chyba tak.
<laughs>
O, tu dron ich śledzi.
Proszę bardzo.
A jak się stało, że Fox zginął przy autostradzie jeden?
O! O!
Aha, dobra.
Został Call i Insight. Czy to będzie pojedynek, czy to będzie...
Tak.
Kolo, kolo raczej zginie, bo ma mniej hapsów.
No, mało H P trochę.
Może skoczy jak wczoraj.
Aha.
Będzie na tego, na, na, na Boskiego właśnie.
Na Boskiego.
Boski wiatr. Bardzo mi się podobało, że ludzie sami podjęli decyzję, że nie chcą wygrać i się roztrzaskali.
Zobacz, jaki bezczel.
Patrz.
<laughs>
<laughs>
Teraz rakietami.
A, proszę bardzo, doda się strzelać przez mosty.
<laughs>
Wolf zaraz ustawi tutaj towarzystwo do pionu.
Tak. O!
O,
Jeszcze może wszystko się zdarzyć.
O.
O.
Dokończ go, Wolf.
Wygrałem.
Któż to wygrał? Inside Tank. Ach, początkowa faza była...
W ogóle jakieś ściny miałem na początku, nie wiem, co się dzieje z tą mapą.
U mnie to samo było, u mnie też były ściny.
Tak?
Faza wyboru.
Bo za dużo foksów w jednym <laughs> miejscu. Obsidian tego nie przewidziało.
Ej, Wielka Pardubicka normalnie, same lisy.
Hubertus raczej.
Kto zwycięzcą Foxa jest?
Chorąży.
Chorąży.
A widzisz, Yuki, trzeba było nie strzelać na P V E. <laughs> Dobra, pana Inside'a wyrzucam z kolejeczki. Jego już nie bierzemy pod uwagę. Teraz już wszyscy wiedzą, kogo muszą kasować w pierwszej kolejności.
Tak, ewentualnie, ewentualnie współpracować na początku ze sobą,
Możecie się namawiać.
Tak.
nie?
Pamiętajcie, współpraca to jest...
Ja tam, ja tam jest, ja tam jest jeszcze jeden motyw, ale ja to powiem dopiero przy ostatniej rozgrywce, co można jeszcze zrobić. <laughs> Nie będę psuł zabawy.
Plugard tak tutaj pisze, że mu się nie podoba, tylko ustawka. No ale to o to chodzi, żeby współpracować albo się wycwanić, no.
W regulaminie nie było, że nie można się ustawiać, tak?
Wiesz, naj, największą wadą Plugard tego...
Tutaj wszystkie, wszystkie zagrywki są dozwolone.
Największą wadą tego przedsięwzięcia jest to, że po prostu nie ma chętnych.
Abrami.
No sam widzisz, że na naszych streamach powtarzają się te same niki. Po prostu brakuje ludzi i bierzemy to, co popadnie, a że sporo graczy.
Hype to co popadnie.
To tak, tak, to, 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 to wiesz
<laughs>
<laughs>
co, to ci powiem, nie zabrzmiało to dobrze. <laughs>
Przykro mi,
To
Dzięki.
Sam
wyjaśnienie
Fighter, ale szukasz nowego.
sobie ubliżył.
<laughs>
Nowego batalionu.
Oj,
Natomiast panowie, ja mam uwagę, bo były strzały na autostradzie. Zwracajcie uwagę, nie strzelamy gdzieś tam przy mieście, strzelamy tylko na moście.
Tak, tak. Tylko, tylko ja
Tak.
Były strzały.
tutaj powiem, że, że oni strzelali, oni strzelali do obserwatorów.
dwudziesta minuta, słychać strzały.
Nie róbcie tego, bo my potem ciężko nam to odróżnić, tak? Ale ja tam jechałem za nimi, nikt do siebie nie strzelał. No, oddawali strzały po prostu albo w powietrze, albo do obserwatorów. Nie róbcie tego. Bo potem to po prostu ciężko jest, trzeba potem to weryfikować.
Mhm.
Ja akurat tam byłem przy moście, to widziałem. No, ale tak to, to faktycznie ktoś by mógł pomyśleć, że do kogoś było strzelane.
Dobra. Proponuję o wpół do zamknąć losowanie. Za trzy minuty. Może tak być?
Może być, może być.
Można jak najbardziej.
Losowanka w toku, można wbijać. Coś ze streamami? Cyber jest nie tak? Czy tam ktoś tam coś pisał? Strasznie mnie tnie, was też.
Tak, u nas też był w pewnym momencie przycinka.
Tak, tak. Była przycinka. Chyba z minuta taka była, jak przyjeżdżali.
No, no.
To wszystko przez te...
Normalnie ja myślę, że, ja, ja myślę, że to mój komputer.
Foxy.
To wszystko przez to, że dużo czołgów.
Bo to...
Druga sprawa, ta mapa jest najgorzej zoptymalizowaną mapą w A W, a do tego jeszcze oddalamy kamerę.
Tak.
No i niestety, no, takie, ale...
I jeszcze po... Ja popylałem kamerą na shifcie, to już całkiem, nie?
No ja też, ale już po wczorajszej Lidze Wilków oduczyłem się zasuwać jak porąbany, bo wiesz, ja wczoraj pierwszy mecz na Lidze Wilków, ja tu w lewo, tam w prawo, tu ten, tu ten, tu tamten, nie? I później patrzę, oglądam stream, a na streamie po prostu mnie słychać płynnie, a kamera po prostu skacze, klatkuje.
Trochę też.
Ale na kolejnych streamach już się poprawiło, więc to był chyba taki jednorazowy wypad.
Tak. Nie, najlepiej jest jak czołgi ciężkie się biją, tak oddalić się od nich i tak to wszystko ładnie objąć. Ale to też to, że kamery nie można tak wysoko bardzo podnieść, nie?
Tutaj macie link do wszystkich streamów jednocześnie, jakby ktoś chciał.
Ona ma pewne tam ograniczenia od góry i czasami nie zdążysz objąć całej walki, nie dasz rady po prostu. Tak na przykład na lidze, a to by się przydało. No ale cóż.
Lobem ktoś strzelił.
<laughs> Rykosze...
No te pociski gdzieś muszą stać, tak?
Ja bym powiedział, że bardziej rykoszetem kropka info.
Tak mniej więcej.
Taki żarcik.
Hehe, czekaj, wody się napijemy. <laughs>
Hm.
<laughs>
Ja do tej pory byłem głodny, ale już, już jestem syty.
Ach, ten sucharek.
Dzisiaj niedziela, to można, nie? Dzień suchara.
Dobrze, koniec zapisów. Kto pierwszy losuje? Spichu, dawaj.